Wpadaj na Discorda, pierwszy link w opisie. Zostaw subka. No elo, ja jestem s00pcan, no i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oceniania serwerów na MTA. A teraz czekajcie, bo nie wiem, na jakim serwerze aktualnie jesteśmy, bo jesteśmy na Wander MTA, polski serwer, wysokie zarobki, tryb gry na Waxa RPG. To słuchajcie teraz tego, wchodzę na serwer, pisze mi East RPG, patrzę na tryb gry, pisze mi na Waxa RPG. Serwerów to ja nie mam pytań, więc tutaj będzie, mi się wydaje, na tym serwerku, no może być tutaj, powiem wam, ciekawie, więc zarejestrujmy się i sprawdzimy, ile tutaj jeszcze paczek złączonych w jednym znajdziemy. No i po zalogowaniu się mamy do wyboru takie spawny jak Los Santos, OSK, LS, Przechowalnia i tak dalej. Weźmy sobie OSK, tutaj LS, kliknie się mi to, kliknie mi się tak. Czyli to mamy tutaj na serwerze na Waksy, mamy, o widzicie na czacie, witaj Sobcie na East RPG. Więc serwerów tutaj mamy, po rusku coś mamy, patrzcie, patrzcie tu, jeszcze jest coś po rusku na czacie, coś tam nie znam, Sobcio coś tam. Czyli mamy na razie 4 paczki, znalazłem tutaj połączone, <laughs> nawet jakąś rosyjską mamy, tylko nie potrafili po prostu przetłumaczyć. O, a pod F1 mamy own game'a jakiegoś, do kupna u właściciela <laughs> Liberty, więc czy to jest twój serwer Liberty? No wątpię, że jest to twój serwer. Zeus, Najman, Rzepka, Alexis, jakiś Korona, Świrus. To jest own game serwer, nazywa się <laughs> VAT Story, czy jak to się nazywa? Wander MTA, więc spoko. To mam zdawanie na prawo jazdy. O kurwa, zarobki są ultra, ultra duże. Aha, i nie mogę zdać, bo posiadam już kategorię B, której nawet nie zdałem, bo jestem pierwszy raz na serwerze. Prawo jazdy B, tylko B posiadamy, ileś minut na serwerze, premium do końca. Coś tam jest jakaś sklejka paczek z jakiegoś own game'a, który raczej do Liberty'ego i tych innych chłopów chyba nie należy. Laguje jak skurwysyn na tym pojeździe publicznym. Patrz, jakie są lagi. Od czego te lagi są? A wyjdę i nie będzie, patrz. No, czyli są lagi od pewnie licznika. To też jest Our Game'a chyba. Licznik laguje jak chuj, więc zostało nam tylko chodzenie tutaj z buta na nogach po tym serwerze. To jest own game wszędzie, nawet nie zmienili, bo pewnie nie potrafią z tego logo tutaj raczej zmienić. 15 dolców. Cena 3 złote. Aha, czyli tutaj mamy za PaySafe Carda. Ja tą paczkę kiedyś przypadkiem widziałem, chyba mi się wydaje. Tylko że tu jest tyle paczek wsranych, nawet ruska jakaś jest wgrana. O, tutaj widzicie, o, na czacie wam pokazuję. Tutaj mamy za PSC pojazdy, więc będzie to cena 1 na 10 i tak, więc... Zresztą i tak była, nawet jak to na serwer nie wszedłem, bo jak już widzę, że jest tutaj kurwa 15 innych paczek, pewnie nawet więcej, to na tym serwerze raczej nic ciekawego nie znajdziemy. Rozgrywka.
Znajduje się, to jest chyba z tego Paradise'owe właśnie, czyli tego parasola, a rozgrywka znajduje się głównie w Los Santos. No a jakie tutaj prace mamy i tak dalej, no to za chwilkę się wszystkiego dowiemy, no ale żeby robić tyle paczek, to naprawdę trzeba być jakimś chorym na umyśle i nazwać serwer, ja zapominam nazwy, Wander MTA, polski serwer, wysokie zarobki, podmianki. I ktoś się kłócił chyba w komentarzu z kimś o ten serwer, że ten serwer jest właśnie autorski. No widzę, jak bardzo właśnie serwer Van, <laughs> kurwa, no wiecie, o co chodzi, jest serwerem autorskim. Nie wiem, weźmy sobie sweeperem, może przynajmniej one nie będą tak lagowały. No niestety laguje dalej jak skurwysyn, ale chodzi to chyba o ten właśnie zlagowany licznik. Ile zarobimy za jeden punkt? 300 tysięcy. Nie, nie będę wam robił tego, to trzeba wolę się na nogach poprzechodzić. Tak, zdecydowanie wolę zrobić sobie na piechtę, bo licznik, sami widzicie, co tutaj robi z naszym sprzęciorem, więc niezbyt, no bo troszkę laguję. Zobaczymy, z czego jest przebieralnia jeszcze, z jakiego serwera. To jest chyba z PSRPG edycji drugiej, jeżeli się nie mylę. Posiadamy premium? Nie posiadamy. Ustawmy sobie skina, <laughs> załóżmy tego, albo chuj. Dobra, weźmy byle co i po prostu wróć. Możemy być nawet tym gościem i tak dalej. Nie laguj serwera, odczekaj ileś tam sekund, ale jest to teoretycznie na Waxa, czy tam kilka innych paczek po prostu przerobionych w jedno, a sami to zapewne nie zrobili nic, no bo jak już tutaj nawet nie zmienili nic, tylko zmienili po prostu nazwę, no to ja nie wiem, co ja na tym serwerze w ogóle tutaj robię. Weźmy sobie na komisariat, bo jeszcze w sumie komisariatów interioru zwykle sobie tutaj nie oceniamy. No komisariat, jak komisariat, no też jest chyba z Nawaksy, czy tam z czegoś. Markery są też właśnie w tej kolorystyce, bo coś kojarzę ten serwer Nowaxa RPG, ja go chyba oceniałem. No a tutaj to naprawdę jest wielka, ale to big, wielka porażka tutaj na tym serwerku. No sami widzicie, no tutaj mamy jakieś przechowanie, troszkę tam jeśli mamy stację, tu mamy Paint Spraya, tu mamy salon pojazdów. Tam mamy kolejną stację, tutaj mamy policję, tutaj mamy koszulki, byliśmy, tutaj są sweepery, tutaj jest kolejny salon, tutaj mamy OSK, to są te salony za PSC, tam powinien być jakiś normalny salon, tutaj kolejny salon, tutaj mamy pracę, tutaj mamy mechanika, stację, kolejną przechowalnię, praca, praca i mechanik, no i to jest wszystko, co ma na tym serwerze. Tutaj mamy kolejny salon i tutaj mamy straż pożarną i chyba na tym serwerze rzeczy nie mamy.
Za wiele więcej, więc zapewne udam się i zobaczę przynajmniej jeszcze tą pracę, co to jest za praca. Chociaż nie wiem, czy ma to jakikolwiek sens, jeszcze tutaj sprawdzimy tą okolicę. I tak poza tym to mi się wydaje, że na tym serwerku to nie ma zbytnio czego powiedzmy tutaj oceniać, więc dojdźmy sobie po prostu w tamto miejsce, no i widzimy się za chwilkę. No i dobra, w tym miejscu posiadamy pracę maszynisty chyba, tak? A to tą pracę to już widzieliśmy właśnie na tej Navaksie. Wystarczy sobie chyba trzymać po prostu W. Muszę odpalić silnik, tylko że ten licznik laguje właśnie tutaj jak skurwysyn. No i praca polega na tym, że po prostu sobie będziemy trzymać W, no i będziemy mieć, więc ustawiacie sobie teoretycznie takiego bota, załóżmy jakiegoś, albo po prostu sobie wkładacie w zapałkę za W, no i możecie sobie iść na ZW, no i to wam samo siano zarabia. Czyli tutaj nic raczej autorskiego nie będzie, wszystkie zasoby jakie tutaj widzicie, no to raczej widzieliście na innych serwerach. Tutaj w dodatku poł jest taki chujowy, że widzę raczej coś za teksturami. No i zbytnio tutaj nic nie widać, no i ten licznik laguje, właśnie nie wiem czemu, patrzcie, ma takie kurwa kolory z pizdy, ale czemu laguje? FPS spadły do 20, macie w lewym górnym rogu tutaj od serwera, przez sam licznik. Normalnie jest te 60 zlokowany tutaj daje nam serwer. Ale tak poza tym to tutaj zbytnio nic ciekawego nie ma. Zaraz wypadnę tym pociągiem, coś mi się wydaje całkiem z drogi, no bo giba się jak popierdolony. Jeszcze mam takie zasoby śniegu i tak dalej. Czy ja nie wypadnę, żeby tak trzymał W? Nie, on jest jakiś przyklejony do tej drogi, czyli tak jak mówiłem, wystarczy trzymać po prostu W, no i dojedziemy sobie do celu, no i zarobimy po prostu grube siano. No wiecie, no to nawet nie zamierza zwalniać. Zapierdalamy jak wiecie, to nawet się nie załadowały już, droga nawet się nie ładuje, tak zapierdalamy tym pociągiem. Jedziemy jakieś 210, no coś takiego, więc jak na pociąg myślę, droga spoko, więc wystarczy po prostu dojechać sobie do San Fierro, no i zarobimy to całe grube siano, ale w San Fierro mamy jedną pracę i zapewne nas cofnie do Los Santos, więc i tak tego San Fierro po prostu sobie nie zwiedzimy. Czyli po prostu, no bez kitu, wystarczy sobie W kliknąć, no i oszczędzacie ten czas i idziecie sobie na przykład od komputera, no i sam wam po prostu zarabia, tak? Co się teraz stało, to ja nie mam żadnego pojęcia, ale ja jadę pociągiem, lecę pociągiem? Przepraszam, co ja robię z tym pociągiem? Halo?
Co się tu teraz stało? Co tu się w ogóle teraz wydarzyło? Przepraszam wszystkich bardzo serdecznie. Co tu się teraz wydarzyło, bo nie mam zielonego pojęcia. Coś... Co? Dobra, już nie patrzę na to, że... Co? To no patrz, gdzie ja tym pociągiem lecę? Nic nie, teraz nawet W nie trzymam. A prędkość spada sama. Ciekawe, gdzie my się zatrzymamy. Gdzie my tym pociągiem w ogóle jedziemy? Tak, W bym dodał? Ty patrz, to rośnie prędkość, patrz. Trzymam W, rośnie prędkość. To się nazywa bugowanie gry level hard. To umiecie tak zrobić? Potraficie tak? Umiecie tak? Skręciłem po prostu, klikłem D w ostatnim momencie, kiedy trzeba było się zatrzymać i po prostu tak mnie wyrzuciło w prawą stronę. No i aktualnie sobie szybujemy tutaj pociągiem, więc w porządku. Pociąg widmo jakiś. No dobra, no nie, no dobra, to już nie na moją głowę. To już naprawdę mi wystarczy. Nie, za późno, żeby się tym przejmować. Aha, i wróciliśmy na tory. Okej, dobra. Nie wiem. Nie wiem, ale XD. XD w chuj, dobra. 1 na 10 za s00pcan, piszcie serwer do oceniania. Co tu się teraz odpierdala, to ja nie rozumiem. No i.